Debata ma na celu to, żeby tutaj eksperci, którzy zajmują się tematami dotyczącymi właśnie bezpieczeństwa seniorów, powiedzieli o tym, jak macie Państwo chronić się przed sytuacjami, gdzie przestępcy właśnie chcą nadużyć waszego zaufania i, i was oszukać. W tej chwili, kiedy oglądałam wszystkie statystyki dotyczące wzrostu tych wszystkich przestępstw, okazuje się, że mimo tej ogromnej profilaktyki, która jest przez różne instytucje, również i państwowe, kierowana właśnie w waszym kierunku, to mimo tego wszystkiego, mimo tej wiedzy jakby przekazywanej na papierze, te przestępstwa nadal mają miejsce i co mało one cały czas rosną. Dlatego stwierdziłam, że takie spotkanie, kiedy również Państwo będziecie mogli zadać pytania, jest bardziej skuteczne niż właśnie taka profilaktyka gdzieś na papierze. Myślę, że profilaktyki nigdy za wiele, więc należy wykorzystać wszystkie sposoby do tego, żeby właśnie przed przestępstwa, przestępcami się chronić.
Przede wszystkim witam seniorów i wszystkie młode niewiasty, które się tu pojawiły. Bo tak widzę, że jest kilku starszych panów i y, bardzo zacne y, młode panie, które pewnie przekażą to swoim ojcom, dziadkom y, to, co tutaj usłyszą. Y, to jest tak, inicjatywa wyszła od pani senator. Coś takiego już się odbyło w powiecie wodzisławskim i w Rydułtowach, ale to też powiat wodzisławski. I, ale ja pozwolę sobie tylko na taką refleksję, że drodzy Państwo, to nie sztuka nie powiedzieć, że są jakieś zagrożenia i mieć od takie po prostu poczucie bezpieczeństwa, bo, bo nie wiem, że coś mi grozi. Nie. Sztuka jest, aby mieć świadomość tego, jakie zagrożenia są i wiedzieć, ja już nie mówię, że zaraz trzeba samemu znaleźć to rozwiązanie, tak? Ale przynajmniej wiedzieć, gdzie sięgnąć po rozwiązanie. Kto może nam pomóc w takich sprawach. I po to jest takie spotkanie jak dzisiaj.
Również na samym początku podziękuję przede wszystkim pani senator, która jest inicjatorem tego spotkania. Powiat raciborski to jego mieszkańcy, między innymi seniorzy, więc ta polityka senioralna, którą prowadzi również powiat, jest bardzo ważnym elementem naszego współdziałania.
Słyszymy o różnego rodzaju przypadkach, które mają miejsce również niestety w naszym powiecie. I tu tak jak pan prezydent powiedział, mamy naprawdę świetnie działające służby, ale państwo musicie mieć tą wiedzę, gdzie uzyskać wsparcia, gdzie uzyskać pomocy. I cieszę się, że państwo dzisiaj jesteście, że te informacje jako również na tej debacie y, będziecie mogli państwo zadać. Y, Bardzo dziękuję pani senator za to, że możemy się spotkać i te pewne elementy, które mają niestety miejsce nie tylko u nas, ale w całej Polsce, czy to różnego rodzaju wyłodzenia na wnuczka i czy wiele innych zdarzeń będziemy mogli państwu dzisiaj przedstawić. Wszystkiego dobrego i miłego odbioru życzę.
Państwu kilka słów wprowadzenia. Mianowicie również chciałem się przyłączyć do gratulacji, gratulacji związanych z inicjatywą zarówno pani senator Ewy Gawędy, jak i tutaj lokalnych właśnie zorganizowania tej jakże ważnej debaty z punktu widzenia bezpieczeństwa współczesnego seniora. Szanowni Państwo, te zagrożenia, o których dzisiaj będziemy mówili, to nie są zagrożenia, z którymi spotykamy się tylko i wyłącznie w mediach, ale są to zagrożenia, które naprawdę realnie czyhają na każdego z nas. Bez względu na to, czy mamy dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat, bo jeżeli popatrzymy na zdarzenia, które miały miejsce w Polsce między innymi, to tak jak to w każdej grupie wiekowej e, ofiarami różnego rodzaju oszustw stają się osoby w każdym wieku. Ale szanowni Państwo, akurat taki zbieg okoliczności, tu się podzielę swoją taką refleksją. Wczoraj miałem e, przyjemność spotkać się e, w Skoczowie z panią dyrektor jednego z banków i właśnie rozmawialiśmy na temat dzisiejszej debaty. I co to pani dyrektor powiedziała? Mianowicie, że ona jest zdziwiona, że tak często do jej banku przychodzą osoby głównie w wieku sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, tak? Po co? Po to, żeby wziąć pożyczkę, wziąć kredyt, a następnie przekazać go osobie, której w ogóle takiej osoby nie zna, tak? Zna ją tylko i wyłącznie z internetu, albo ją poznała, spotkała się raz czy dwa razy i pod wpływem wielkiego uczucia, tak, przekazuje te pieniądze, które zostały zaciągnięte na kredyt. Szanowni Państwo, są to sytuacje naprawdę, które występują systematycznie i są realnym zagrożeniem dla naszego bezpieczeństwa. Stąd też cieszę się, po pierwsze raz jeszcze wspomnę, że taka inicjatywa tutaj w mieście Racibórz została zainicjowana, a po drugie, że Państwo tak aktywnie uczestniczycie w tego typu przedsięwzięciach. Ja tu